Hej, hej, witam Was ponownie. Nazywam się Piotr Mojsak, a Wy jesteście na kanale Mojsak Phototechnic. Dziś porozmawiamy o czymś takim jak polaryzacja, co to jest światło spolaryzowane i o tym będzie ten odcinek. Zapraszam do oglądania. Aby wyjaśnić w ogóle zjawisko polaryzacji światła, należałoby, należałoby najpierw rozkminić, co to jest światło, jak się ono zachowuje. Ja tu nie będę mówił na temat zjawisk fizycznych i wzorów i takich tam innych zagmatwanych rzeczy. Z tego względu, że nie czuję się odpowiednią osobą na tym miejscu, żeby, żeby takie rzeczy mówić. Podejrzewam, że namieszałbym tak, że nikt by nie zrozumiał, a ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi, by się ze mnie śmieli. I tutaj w komentarzach byłyby hejty na mnie na maksa. Słuchajcie, atom, foton emituje, promieniuje światłem. I tak bardzo w skrócie, bardzo łopatologicznie powiedziane, prawda? I ta cząsteczka światła, ona nie leci prostoliniowo. Ona nie leci w jednym kierunku. Ona leci po takiej fali. Tylko że ta fala jest w każdą możliwą stronę. Czyli ona leci tak, ona leci tak, ona leci tak, ona, ta cząsteczka cały czas drga. I te całe światło, które nas otacza, to są miliardy, nieskończona ilość tych cząsteczek światła, które właśnie w ten sposób drgają. W każdą możliwą stronę. I teraz słuchajcie. O co chodzi? I to jest takie zwykłe światło, prawda? I teraz o co chodzi w polaryzacji światła? Jeżeli światło padnie na jakiś przedmiot, który odbija światło, czyli szkło, czyli nie wiem, porcelana, czyli na przykład jakieś mm, materiały powleczone czymś błyszczącym, na przykład fortepian, na przykład woda, na przykład woda, słuchajcie. Jeżeli światło wpadnie na coś takiego i się odbije, i bardzo pod odpowiednim kątem się odbije, to to odbite światło jest spolaryzowane. Jak sobie zdajecie sprawę, część światła, na przykład jeżeli chodzi o wodę, jak stoicie sobie w wodzie po kolana, no to jak spojrzycie sobie na swoje nogi, stopy, to wydają się krótsze, prawda? A to dlatego, że część światła, które, które tam dochodzi, nie tylko się odbija od tych naszych fal, tylko też zostaje tam, przechodzi przez tą wodę.
Przechodzi, ale się ugina także. Na tej płaszczyźnie tej wody się ugina, pod innym kątem się zaczyna załamywać to, to nasze światło. I jeżeli ten kąt odbicia i kąt załamania będą, teraz słuchajcie, równe dziewięćdziesiąt stopni, wtedy uzyskujemy światło spolaryzowane odbite od tej powierzchni. Mniej więcej chyba wyjaśniłem, o co chodzi. No dobra, jak wygląda? W którym momencie powstaje to spolaryzowane światło? Ale co to jest to spolaryzowane światło? Tak jak na samym początku powiedziałem, cząsteczka światła drga, leci, drga w każdą ze możliwych stron, prawda? Natomiast światło odbite, spolaryzowane, liniowo najczęściej, drgać będzie już w jednym kierunku, czyli albo tak, albo tak, prawda? Albo pod jakimś tam kątem. I to światło odbite, spolaryzowane, jest światłem, które może nam w jakiś sposób przeszkadzać. Czyli jak patrzycie sobie na taflę wody, no to w pewnym momencie widzicie odblasków pełno, milion odblasków różnych i nie widzicie to, co jest pod wodą. Po to jest na przykład właśnie filtr polaryzacyjny, który możecie sobie kupić. Filtr ten będzie wyłapywał i zatrzymywał cząstki światła, które lecą nie w tej polaryzacji, co trzeba. Będzie przepuszczał tylko jeden kierunek fali, czy tam, nie wiem, czy to tak się nazywa, czyli będzie przepuszczał tylko na przykład fala, fale, które będą, będą drżeć tylko na przykład w poziomie lub tylko w pionie. Najczęściej te filtry mają możliwość obracania. I jeżeli obrócimy taki filtr, to możemy zaobserwować, że w pewnym momencie, w pewnym ustawieniu tego filtra faktycznie będzie nam lepiej widać tą wodę i będzie widać coś pod tą wodą niż w jakimś tam innym ustawieniu. Najczęściej wygląda to tak, że jest jedno ustawienie i w tym ustawieniu najlepiej to widać. Bardzo często okulary przeciwsłoneczne mają polaryzację. Polaryz- ja używam tylko i wyłącznie takich okularów, ponieważ idealnie, słuchajcie, nadają się do prowadzenia auta. W momencie, kiedy ktoś jedzie z naprzeciwka i mnie oślepia na przykład, to takie polaryzacyjne okulary są w stanie to wyłapać i zgasić trochę te nasze światła. Te światła nie będą już nas oślepiać. Bardzo fajna sprawa. Jedynym takim słabą jedyną rzeczą, która jest, która występuje w tym zjawisku, kiedy macie na, na sobie okulary polaryzacyjne, ewentualnie jeżeli macie właśnie filtr polaryzacyjny na waszych aparatach, obiektywach, to jest to, że wszystkie wyświetlacze ciekłokrystaliczne, czyli L C D, monitory, telefony, W przypadku okularów przeciwsłonecznych i jazdy samochodem tankowanie na stacji benzynowej spowoduje to, że wy tych wyświetlaczy możecie nie widzieć. Po prostu będą czarne. Więc to nie jest do końca takie, takie fajne, należy na to zwracać uwagę, jak macie ileś tam pieniędzy określonych na tankowanie, na przykład, no to lepiej te okulary zdjąć, bo możecie przelać. Taka mała dygresja. Kolejną dygresją jest to, słuchajcie, że ponoć, nie sprawdziłem tego, ale wyczytałem w mądrej książce bardzo, ponoć, słuchajcie, od powierzchni metalowych nie odbija się spolaryzowane światło. Czyli nie występuje zjawisko polaryzacji światła. Podejrzewam, że dlatego, że całość naszego światła, podejrzewam, że od lustra będzie podobnie, całość naszego światła będzie odbita. Więc ono tak jak wpadnie na, na, ten, na tą płaszczyznę metalową czy na lustro, to ono całkowicie się odbije. Oczywiście przy lustrze będzie delikatne pewnie to, to zjawisko polaryzacji, bo samo lustro jest szklane lub z jakiegoś materiału innego i dopiero odbija od tej takiej, takiej błyszczącej powierzchni, prawda? Więc ta polaryzacja przechodząc przez samo szkło będzie występować. Natomiast jeżeli chodzi o odbicie, no to już nie będzie, bo całkowicie się wszystko odbija, nic nie przechodzi dalej, nie ma ugięcia tego załamania tego naszego promienia świetlnego. Słuchajcie, z takich ciekawostek to ponoć nie sprawdziłem tego, bo za każdym razem, kiedy padał deszcz i świeciło słońce, nie miałem na sobie okularów przeciwsłonecznych z wiadomych powodów. Natomiast ponoć tęczy także nie zauważymy. Jeżeli jesteście w stanie to sprawdzić, albo jak zobaczycie tęczę, macie filtr polaryzacyjny lub okulary, sprawdźcie. Sprawdźcie, zostawcie mi w komentarzu, czy faktycznie tak jest, czy nie. Co jeszcze jest dość istotne? Słuchajcie. Światło, idąc tym tropem, światło, które jest w jednym ośrodku i wpada do drugiego ośrodka, czyli na przykład w tym przypadku, o którym mówiłem, no to światło z powietrza wpada do wody, prawda? Z powietrza wpada w, w szkło i się tak odbija i tam się częściowo załamuje i przechodzi przez to. A co się zadzieje, jeżeli jest to światło jeszcze dalej od nas? Weźmy sobie większą skalę, czyli światło od słońca sobie leci na ziemię. Światło leci, dolatuje do naszej atmosfery. Jest próżnia i jest atmosfera. Więc także, słuchajcie, wpada do innego ośrodka, więc się zaczyna załamywać. Więc teoretycznie powinno być tak, że to światło, które do nas trafia, będzie częściowo spolaryzowane.
Idealnym przykładem i chyba dowodem na to, to są moje rozkminy, jest to, że jeżeli fotografujecie jakiś pejzażyk i założycie filtr polaryzacyjny na wasz obiektyw, to niebo bardzo często w pewnym ustawieniu tego filtra będzie ciemniejsze, będzie miało bardziej nasycone kolory i trochę zgaśnie. To dowodzi chyba tego, że tam jest jednak światło spolaryzowane na niebie. No i nie tylko. W każdym razie, w każdym razie, czy filtry polaryzacyjne są wskazane i czy są potrzebne? Wydaje mi się, że można uzyskać fajne efekty, pozbyć się blików, oczywiście nie wszystkich. To nie jest tak jak na reklamach tych filtrów, których yy, chcecie kupić na przykład. Wchodzicie na jakąś aukcję, czy na Allegro, czy na jakieś inne. I tam są przykłady. I na przykład standardowy przykład to jest taki, że mamy sobie samochód, w samochodzie, na samochodzie, na szybie odbijają się chmury, drzewa i nic nie widać. Nakładamy ten filtr, pstryk, widać wszystko, co jest w środku, jakby szyby nie było. Aż tak to nie działa. Aż tak to nie działa, słuchajcie. Nie mam teraz, w tym momencie takiego filtru, aby Wam to pokazać, aczkolwiek obiecuję, że sobie kupię taki filtr, nakręcę odcinek taki, żeby Wam to pokazać i udowodnić, że faktycznie tak jest. Słuchajcie, bo tak, bo doszły mnie słuchy i opinie, że moje filmy na tym kanale są takie, że tutaj jest sama gadanina, gadanina, gadanina i nie ma przykładów. Obiecuję, że będą. Obiecuję, że tak. Te wszystkie odcinki, które teraz są, no większość przynajmniej tych odcinków, które są, to są, to jest teoria. Będę systematycznie dorabiał odcinki, które będą dopełnieniem tych odcinków, które są teorią i będą praktyką. Czyli pokażę to, jak te filtry działają. Czy na przykład, jak rozmawialiśmy o filtrach szarych czy połówkowych. Mam przygotowane już mniej więcej połowę materiału takiego, aby Wam pokazać, jak się tego używa i jak te zdjęcia wychodzą. To będzie podlinkowane mniej więcej z tamtym filmem na temat, na temat filtrów szarych i połówkowych. Aczkolwiek w ostatnim filmie, w którym mówiłem o balansie bieli, tam jest właśnie to zdjęcie jedno, które tak przechodzi z tych, z tych temperatur barwowych. Tam jest zdjęcie właśnie jedno, które pokazuje, jak użyłem, jak użyłem filtra połówkowego. Tam były chyba trzy filtry, tak a propos połówkowy, to widać na tym niebie, że jest za mocno zgaszone, aczkolwiek tam nie wnikałem, bo to było zdjęcie od tak zrobione sobie. Dla fanu i przyjemności. Słuchajcie, z moich znajomych bardzo wielu ludzi używa filtrów polaryzacyjnych. Pamiętajcie, żeby kupować filtry kołowe polaryzacyjne, żeby one miały faktycznie możliwość regulacji. Z moich znajomych Z moich znajomych fotografów, którzy fotografują szczególnie pejzaże, to tak, bardzo, bardzo znakomita większość osób używa takich filtrów, aby wydobyć jeszcze bardziej, bardziej na przykład ten błękit nieba, czy jeżeli deszcz spadnie, kolory są bardziej nasycone, prawda? Ale są mokre, więc jeżeli mamy światło, to od tych liści zacznie się odbijać tam słońce, zacznie blikować. W momencie, kiedy założymy ten filtr, zgasimy delikatnie te bliki i faktycznie te kolory będą bardziej żywe, więc polecam. Te filtry są nieco droższe niż te filtry na przykład U V, które w dzisiejszych czasach chyba są troszeczkę bez sensu. Spełnią rolę tylko i wyłącznie chyba osłony na obiektyw, żeby uszkodzić w razie wypadku, żeby uszkodzić sam e, filtr, który jest dużo tańszy niż sam obiektyw, prawda? E, I ten U V nie spełnia roli swojej jako U V, bo zazwyczaj nie mamy takich warunków, żeby to U V było widoczne i takie tam inne historie. W każdym razie polecam używania, aczkolwiek nie zawsze. Pamiętajcie o tym, że filtry polaryzacyjne są w stanie odciąć Wam światło. I więc jeżeli Wam odetnie i przepuści Wam tylko i wyłącznie jedną określoną falę, która jest w jednym kierunku, to innych się pozbędzie, co za tym idzie, zgaśnie Wam zdjęcie. Bardzo często jest tak, że przy filtrach jest opisane, o ile E V on jest w stanie zgasić nasze zdjęcie, więc miejcie to na uwadze. Więc przy plenerach dobrze jest mieć statyw. I tym akcentem kończę ten wywód i myślę, że to wszystko. Nara.